W dwieście czterdziestym pierwszym wydaniu programu Miasto Żyje między innymi zakończenie przebudowy ulicy Kazimierza Wielkiego, nowy skwer rekreacyjny na Zielonym Jarze, Mikołajki przed ratuszem. Zakończyła się przebudowa ulicy Kazimierza Wielkiego. To jedna z największych tegorocznych inwestycji drogowych w Płocku. Zakres robót był bardzo duży. Na odcinku od ulicy Jasnej do Okrzei powstała nowa nawierzchnia asfaltowa, chodniki po obu stronach jezdni i dwukierunkowa ścieżka rowerowa. Zainstalowano także nowe oświetlenie L E D owe. Prace obejmowały też rozdział kanalizacji ogólnospławnej na sanitarną i deszczową. Przebudowano również wodociąg.
Całkowity koszt wykonania przebudowy ulicy Kazimierza Wielkiego to kwota ponad sześć i pół miliona złotych. W połowie ta inwestycja została dofinansowana ze środków zewnętrznych z popularnej schetynówki, a więc z Narodowego Programu Budowy, Przebudowy Dróg Lokalnych.
W końcowy etap wszedł remont ulicy pierwszego Maja. Trwa między innymi malowanie oznakowania poziomego, ustawianie oznakowania pionowego oraz instalacja sygnalizacji świetlnej. Udostępnione dla ruchu zostało skrzyżowanie tej ulicy z Królewiecką i trzeciego Maja, a także skrzyżowanie Placu Obrońców Warszawy z ulicą Kościuszki. Krzyżówki są przejezdne, ale nadal obowiązuje czasowa organizacja ruchu. Prace potrwają do połowy grudnia. Na Zielonym Jarze powstał nowy skwer rekreacyjny. Inicjatorem utworzenia takiego miejsca była Rada Mieszkańców Osiedla. U zbiegu Alei Armii Krajowej z ulicą Monte Cassino na powierzchni ponad ośmiu tysięcy metrów kwadratowych powstał plac zabaw, ścieżka dla rolkarzy i rowerzystów, chodniki, boisko do gry w siatkówkę i koszykówkę, siłownia terenowa, stoły do gry w szachy, fontanna i plac do wypoczynku. Do rosnących już drzew dołączyły kolejne. Na skwerze posadzono między innymi po raz pierwszy w Płocku ambrowce amerykańskie. Koszt wykonania skweru to milion osiemset tysięcy złotych. Część kwoty dołożył P K N Orlen.
To trzeci wspólnie z miastem realizowany projekt tego typu. Poprzednie dwa świetnie funkcjonują. Jest pełne zaangażowanie, bardzo dużo dzieci, bardzo dużo osób korzystających z skateparku czy placu zabaw przy Orlen Arenie. Mam nadzieję, że już niedługo również ten, ten, to miejsce będzie zaludni się dziećmi, babciami, osobami dorosłymi, którzy będą korzystać z tego miejsca.
W przyszłym roku w pobliżu skweru ma powstać jeszcze parking.
Cały plac za nami, ten odgrodzony, odgrodzony zielenią funkcjonalną, w planie miejscowym przeznaczony jest na parking, ale na pewno w przyszłym roku chcieli będziemy wykonać parking z miejscami prostopadłymi wzdłuż ulicy Batalionu.
Mikołajki przed ratuszem to impreza ciesząca się dużym powodzeniem. Jak zwykle atrakcji było co niemiara. Świąteczny nastrój wprowadzali zebranych występujący na scenie artyści. Dzieci mogły wziąć udział w różnych animacjach i sfotografować się ze świętym Mikołajem. Kulminacyjnym punktem zabawy mikołajkowej było włączenie świątecznej iluminacji. Prezydent Andrzej Nowakowski wspólnie z dziećmi punktualnie o godzinie szesnastej rozpoczął odliczanie. Na okrzyk zero stary rynek rozbłysnął mnóstwem światełek. W tym czasie przed ratuszem odbywał się jarmark bożonarodzeniowy. Na stoiskach można było kupić między innymi biżuterię, zabawki, wędliny, miody i świąteczne ozdoby. Kolejną przedświąteczną imprezą na Starym Rynku będzie Wigilia przed ratuszem, na którą zapraszamy serdecznie w niedzielę dwudziestego grudnia.